Co wiemy o świętym Mikołaju?
Był biskupem Miry, znajdującej się na terenie dzisiejszej Turcji. Tam też się urodził w trzecim wieku naszej ery. Był znany ze swojego miłosiernego podejścia do ludzi i z ogromnej pobożności. Nikomu nie żałował dobrych uczynków, ale także swoich dóbr materialnych, które otrzymał w spadku po rodzicach. Historia ukazuje go jako człowieka przepełnionego dobrocią i współczuciem dla biednych, chorych i potrzebujących. Nie bez znaczenia jest też data najczęściej obchodzonego dnia Świętego Mikołaja, czyli dzień szóstego grudnia. W tym dniu ponoć Święty Mikołaj zmarł.
Święty Mikołaj nie wszędzie ma swoje święto w dzień szóstego grudnia. W niektórych krajach ma swoje odpowiedniki. W Rosji dzieci oczekują wizyty Dziadka Mroza. Przychodzi on wraz z nadejściem Nowego Roku i w odróżnieniu od znanego nam obrazu Mikołaja przechadza się on w długim płaszczu koloru srebra, błękitu lub czerwieni. Na głowie ma futrzaną czapkę. Co ciekawe, prezenty pomaga mu rozdawać dzieciom jego wnuczka Śnieżynka, a on sam ma żonę określaną mianem Starucha Zima. We Włoszech odpowiednikiem Mikołaja jest Befana. To postać kobiety, a dokładniej wiedźmy, która odziana w stare, poszarpane ubrania lata na miotle i wchodzi do domów przez kominy, zostawia dzieciom prezenty.
Charakterystyczny jest ubiór Świętego Mikołaja, zrobiony z czerwonego materiału wykończonego białym futerkiem, a włosy, broda i wąsy mają srebrny kolor. Czapka czerwona wykończona jest białym futerkiem z białym pomponem.
A z czym nam się kojarzy święty Mikołaj? Najczęstsze skojarzenia to staruszek, broda, choinka, renifery, zbliżające się święta Bożego Narodzenia, listy, komin, rózga, śnieg, sanie i oczywiście prezenty.
Dziś witamy Was serdecznie na spotkaniu z tym szczególnym gościem, który przybył do nas z odległej krainy na swoich saniach.
Powitajmy go serdecznie, śpiewając To już są święta.
Kiedy śnieżynka wiatrem przyleci, gdy mróz maluje wzory na szybie, popatrz przez okno, może już świeci pierwsza świąteczna gwiazdka na niebie. To już są święta, świąteczny czas. Święty Mikołaj będzie wśród nas. Spełni marzenia i wszystkie sny. Święty Mikołaj puka do drzwi. To już są święta, świąteczny czas. Święty Mikołaj będzie wśród nas. Spełni marzenia i wszystkie sny. Święty Mikołaj puka do drzwi. Śniegiem środek pomalowana, łańcuchy pięknie ubrana, tę noc świąteczną jedną, jedyną, tańczy choinka pora w roku zimą. To już są święta, świąteczny czas. Święty Mikołaj będzie wśród nas. Spełni marzenia i wszystkie sny. Święty Mikołaj puka do drzwi. To już są święta, świąteczny czas. Święty Mikołaj będzie wśród nas. Spełni marzenia i wszystkie sny. Święty Mikołaj puka do drzwi. Powitajmy go oklaskami. Oddajmy głos Mikołajowi.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Trochę się już umęczyłem. Widzę, że szóste klasy to jakieś ospane są. Szóste klasy ręce w górę. Wszyscy szóste klasy ręce. I klaszczą teraz ładnie. Dobrze. Klasy piąte ręce w górę. Piąte, tak? I tupią nogami teraz, proszę bardzo. I klasy czwarte ręce w górę. I klaszczą i tupią. No widzę, że wszyscy są, że czwarte klasy najżywsze. Najmłodsze i najwięcej im się jeszcze chce.